Biedna Polsko, nie wiedziałaś, że wokół ciebie upleciono misterną konstrukcję kłamstwa i zniewolenia na wszystkie lata P R L-u, aż do dzisiaj.
Dziś moim gościem jest pan Wojciech Sumliński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim pan jest i czym się pan zajmuje?
Jestem dziennikarzem śledczym, który odkrywa nieznaną prawdę o najnowszej historii Polski. Pokazuje, jak naprawdę wygląda polska rzeczywistość, która jest częstokroć przed Polakami ukrywana i fałszowana.
Kim był Wojciech Jaruzelski?
Wojciech Jaruzelski w moim głębokim przekonaniu był zdrajcą. Był człowiekiem, który odpowiada za zamordowanie wielu ludzi. Człowiekiem, który powinien odpowiedzieć przed sądem za to, co zrobił, ale niestety nigdy nie odpowiedział przed sądem. Zdążył wcześniej odejść z tego świata. Za to, co zrobił, odpowie, odpowiedział już najprawdopodobniej przed innym sądem. Jednakowoż w Polsce wielu osób wciąż go uważa za bohatera, a to jest zafałszowana, nieprawdziwa rzeczywistość. Moją i takich osób jak, rolą moją i takich osób jak ja jest odkłamywanie tej nieprawdy, pokazywanie, kim tacy ludzie jak generał Wojciech Jaruzelski byli naprawdę.
Znał pan księdza Jerzego Popiełuszkę?
Tak, znałem. Gdy miałem piętnaście lat, byłem młodym człowiekiem, mieszkałem obok tego kościoła świętego Stanisława Kostki w Warszawie i bardzo często chodziłem na mszę księdza Jerzego, czasami nawet kilka razy w tygodniu, idąc do szkoły, do liceum imienia Stefanii Sempołowskiej na warszawskim Żoliborzu, wstępowałem na te króciutkie msze, które odprawiał ksiądz Jerzy i uczyłem się od niego, jak być prawdziwym Polakiem i dobrym chrześcijaninem. Chodziłem także na raz w miesiącu na mszę za ojczyznę, niezwykłe msze. Cała moja rodzina chodziła razem ze mną, wszyscy mieszkaliśmy blisko tego kościoła. Ksiądz Jerzy był wspaniałym człowiekiem, wspaniałym kapłanem. Wiele osób uważa, że zajmował się polityką, a to nieprawda. On się zajmował pomaganiem ludziom, którym nie pomagał nikt inny. Był głosem tych, którym w tamtym czasie odmawiano prawa głosu, a gdybym miał ocenić księdza Jerzego Popiełuszkę, podsumować jakby jednym zdaniem, to bym powiedział, że był człowiekiem, który zawsze miał czas dla każdego innego człowieka i który nigdy nie przeszedł obok drugiego człowieka obojętnie, zawsze miał dla niego otwarte serce. Jest męczennikiem za wiarę, zginął za wiarę, zginął za Kościół, zginął za Polskę, jest świętym.
Co tak naprawdę zdarzyło się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym?
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku doszło do wydarzenia nazwanego spotkaniem przy okrągłym stole, które to spotkanie było tak naprawdę podziałem Polski. Przez wiele lat wmawiano Polakom, że mamy się z tego cieszyć, że mamy to świętować jako wydarzenie dobre. Prawda jest inna. To było wydarzenie, w którym ludzie, którzy rządzili wcześniej komunistyczną Polską, z częścią ludzi, którzy Zawarli z nimi pakty i układy, umówili się, jak dalej ma wyglądać polska rzeczywistość. Ta rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej, niż nam to przedstawiano. Mówiono, że będzie dobrze, tymczasem nie było dobrze. Wyglądało to w ten sposób, że rozgrabiono, sprzedano majątek narodowy, na które pracowały pokolenia Polaków za bezcen wielu środowiskom, które były niegodne, by ten majątek mieć. Sprzedano, tak naprawdę oddano, można powiedzieć, prawie za darmo fabryki, zakłady pracy. Później się okazało, że wielu Polaków nie miało gdzie pracować. W efekcie wiele, wiele, parę pokoleń co najmniej musiało szukać szczęścia, musiało szukać nowego życia na emigracji. Właśnie dlatego, że przy okrągłym stole dokonano nowego podziału Polski. A nam, Polakom, przez wiele lat wmawiano, że to było dobre wydarzenie, z którego mamy się cieszyć.
S B, W S I i służby specjalne.
S B, czyli Służba Bezpieczeństwa, W S I, czyli Wojskowe Służby Informacyjne. To były służby specjalne w Polsce komunistycznej. Służba Bezpieczeństwa to była służba cywilna, Wojskowa Służba Wewnętrzna to była służba wojskowa. Po roku osiemdziesiątym dziewiątym Wojskową Służbę Wewnętrzną nazwano Wojskowymi Służbami Informacyjnymi. I te służby zajmowały się tak naprawdę niszczeniem wielu ludzi, którzy chcieli wolnej, niepodległej, uczciwej Polski. Przez wiele lat także po roku osiemdziesiątym dziewiątym, który był tym rokiem takiej częściowej bądź rzekomej przemiany, Wojskowe Służby Informacyjne rozgrabiały majątek narodowy, czyli robiły to, o czym mówiłem wcześniej, niszczyły ludzi, które, którzy przeciwstawiali się temu rozgrabianiu. Tak naprawdę stworzyli pewnego rodzaju państwo w państwie. Formalnie Wojskowe Służby Informacyjne to jest kontrwywiad wojskowy, czyli miały chronić Polskę przed działalnością obcych wywiadów. W rzeczywistości to był pozór, bo Wojskowe Służby Informacyjne bardzo niewielką część swojej działalności poświęcały na ochranianie Polski od strony kontrwywiadowczej, a bardzo dużą część swojego działania poświęcały na rozgrabianie majątku narodowego, na niszczenie ludzi, którzy chcieli naprawdę wolnej i niepodległej Polski.
Prezydent Bronisław Komorowski.
To jest negatywny bohater jednej z moich książek pod tytułem Niebezpieczne związki Bronisława Komorowskiego. W latach osiemdziesiątych był działaczem opozycji solidarnościowej, potem był ministrem obrony narodowej, potem był marszałkiem Sejmu, a na końcu został prezydentem. Historia i odkrycia, o których Polacy przez długi czas nie wiedzieli, pokazują, że tak naprawdę Bronisław Komorowski miał drugą twarz, bo wtedy, kiedy był opozycjonistą, już wtedy współpracował z reżimem komunistycznym. Znał wielu generałów wojskowych, Wojskowej Służby Wewnętrznej, przyjaźnił się z nimi, a potem ręka w rękę prowadził z nimi różne przestępcze działania. Opisałem te przestępcze działania szeroko w swojej książce, która wy-, Została wydana w roku dwa tysiące piętnastym, gdy Bronisław Komorowski chciał ponownie na następne pięć lat zostać prezydentem. I w tej książce pokazałem, że Bronisław Komorowski ujawniał tajemnice Rosjanom, tajemnice państwowe, niszczył polskie agenty wywiadu i kontrwywiadu, przekazywał tajne informacje rosyjskim oficerom G R U, czyli rosyjskiego wywiadu wojskowego. Jednym słowem, Bronisław Komorowski w rzeczywistości był zupełnie innym człowiekiem niż takim, jakim chciał, żeby go widziano. Wielu Polaków przejrzało na oczy i dzięki temu w roku dwa tysiące piętnastym Bronisław Komorowski przestał być prezydentem, a myślę sobie o tym, że może w bardzo niedługim czasie Bronisław Komorowski odpowie przed sądem za to, co nam wszystkim, czyli Polakom, zrobił.
Andrzej Lepper i tajne więzienia C I A w Polsce.
Andrzej Lepper był tym politykiem, który jako pierwszy powiedział publicznie, że były w Polsce tajne więzienia C I A w Polsce. Ówcześni przywódcy Polski, postkomuniści, czyli prezydent Aleksander Kwaśniewski oraz premier Leszek Miller, twierdzili, że takich więzień nigdy nie było. Rzeczywistość była inna, Andrzej Lepper miał rację. piętnaście milionów dolarów, które wziął pułkownik Andrzej Derlatka, to był szef wywiadu polskiego, który dostał od Amerykanów za to, żeby w Polsce były tajne więzienia C I A. Nie wiadomo, co się z tymi pieniędzmi stało. Wiadomo tylko, że te pieniądze zostały przekazane politykom. Możemy się domyśleć, którym. Możemy się domyśleć, że prawdopodobnie mieli w tym udział także prezydent Kwaśniewski i premier Leszek Miller. Innymi słowy, Andrzej Lepper był tym człowiekiem, był tym politykiem, który jako pierwszy powiedział na głos to, czego wielu się do tego momentu domyślało, ale czego nikt nie odważył się powiedzieć na głos. Więzienia C I A w Polsce były faktem, czas pokazał, że Andrzej Lepper miał rację, a prezydent Kwaśniewski i premier Leszek Miller kłamali.
Czy pan prezydent Lech Kaczyński przed śmiercią zajmował się przekrętami poprzedniej władzy i umową gazową z Rosją?
Tak, z tego co wiem, pan prezydent Lech Kaczyński chciał wyjaśnienia różnych przestępstw przeszłości i chciał także wyjaśnienia tego, jak doszło do umowy gazowej z Rosją. Umowa gazowa z Rosją nazywana jest gazowym przekrętem stulecia, bo od momentu, gdy ta umowa zaczęła funkcjonować, Polska płaci za gaz prawie miliard dolarów rocznie więcej niż Francja, Niemcy czy Włochy, chociaż te kraje są dalej położone od Rosji, a więc mają dłuższe linie przesyłowe gazu. Innymi słowy, powinny płacić więcej, a płacą prawie miliard dolarów rocznie mniej. Ta umowa została zawarta na wiele, wiele lat do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli uzależniła Polskę od rosyjskiego gazu. Jednym słowem, pan prezydent Lech Kaczyński chciał wyjaśnić i ten kontrakt gazowy, ten kontrakt nazywany złodziejstwem stulecia, i także chciał wyjaśnić wiele innych przestępstw władzy postkomunistów. Niestety nie dane mu było tego zrobić, dlatego że w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku zginął w katastrofie w Smoleńsku. W katastrofie, która tak naprawdę nie była katastrofą, tylko była zamachem, co mam nadzieję niebawem zostanie wyjaśnione.
Czy w tamtych czasach serwery P K W znajdowały się w Rosji?
Serwery P K W znajdowały się w Rosji, zarządzała nim, nimi taka rosyjska firma o nazwie, który, której skrót to jest G T S. I co ciekawe, tej firmie pan prezydent Bronisław Komorowski w czasie, gdy nie był jeszcze prezydentem, gdy był ministrem obrony narodowej, przekazywał różne tajne informacje, między innymi dotyczące agencji, agent wywiadu i kontrwywiadu polskiego. Innymi słowy, ta firma była dysponentem całej wiedzy o polskim wywiadzie i kontrwywiadzie i o współpracy Bronisława Komorowskiego z tą firmą dowiedzieliśmy się całkiem niedawno. Tak więc ta firma to jest coś, co należy jeszcze zbadać, należy zbadać jej działalność, ale rzeczywiście serwery rosyjskie znajdowały się w gestii tej rosyjskiej, serwery polskie w sprawach wyborów zajmujące się liczeniem głosów wyborczych zajmowały się w gestii działania tej rosyjskiej firmy G T S.
Kim jest seryjny samobójca?
Innymi słowy, seryjny samobójca nie jest jedną osobą, tylko jest to, jak wszystko na to wskazuje, grupa ludzi, która morduje innych ludzi, ludzi, którzy mają wiedzę i którzy chcieliby ujawniać tą wiedzę, prawdziwą wiedzę Polakom, którzy nie chcą dopuszczać do rozgrabiania majątku narodowego, którzy chcieliby, żeby Polska była lepsza. I seryjny samobójca, czyli duża grupa ludzi, zamyka usta takim ludziom, mordując ich. I jednocześnie robiąc to w taki sposób, żeby wydawało się, że ci ludzie sami odebrali sobie życie, jak w przypadku Andrzeja Leppera. Do dziś wiele osób wierzy w to, że Andrzej Lepper popełnił samobójstwo. Rzeczywistość jest inna, został zamordowany, podobnie jak wiele innych osób, o których pozór wskazywałby, że popełnili samobójstwo, gdy tymczasem tego samobójstwa nie, nie popełnili, lecz zostali zabici przez seryjnego samobójcę.
Dziękuję bardzo, że pan przyleciał do Anglii.
Jest mi bardzo miło tutaj gościć, zawsze z radością będę tu wracał. Dziękuję za zaproszenie.
Dopóki nie osądzi się P R L-u jednoznacznie i wyraźnie, bez dyrdymałek o dyskusyjności sprawy, po prostu niemożliwe jest zbudowanie nowej Polski. Jak mówi Herling Grudziński, między komuną a normalnym ustrojem musi powstać cezura, przedział, wyraźny rozdział.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Polskiej.
Kara jest rzeczą wtórną. Istotą rzeczy jest ujawnienie prawdy.
Zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego.
Bez ujawnienia prawdy nie można dalej funkcjonować.
Zwracam się do Was w sprawach ważnych.
Ujawnienie prawdy jest ważne dla całego społeczeństwa, ale równie ważne dla tych, którzy dopuścili się zbrodni.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego.
Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Skończyła się wojna, dla Polski szczególnie okrutna i długa. Wszyscy chcieli nareszcie normalnie żyć, cieszyć się wolnością. Z takim samym zapałem, z jakim bronili tego kraju, zaczęli go odbudowywać. Wierzyli, ufali tym, którzy stanęli u steru nowej Polski zwanej Ludową. Dzisiaj wiadomo, że była to misterna konstrukcja kłamstwa, fikcji, za którą kryło się morze łez i krwi, okrutnych zbrodni na własnym narodzie. Cały system Polski Ludowej opierał się na konsekwentnym okłamywaniu nie tylko świata, ale także swoich, nawet siebie. A cóż są warci ludzie, którzy dla zysku, dla władzy dokonują najokrutniejszych, najhaniebniejszych czynów, łącznie ze zdradą najbliższych i ojczyzny. Długa lista walki ze zniewoleniem, zakłamaniem. Budziła się Polska w desperacji przeciw własnym czołgom, partii, rządom, które nie wahały się strzelać do bezbronnych i walczących o prawdę. Czy tę niedawną przeszłość, której synowie i wnuki dzisiaj w najlepsze działają, można odkreślić grubą kreską?